kompletnie nieobecne właściwie w polskim, w polskich postawach i w polskim piśmiennictwie, nawet takim, które do, do niewierzących czy do ateistów wychodzi.
Poruszamy się teraz od pewnej chwili w płaszczyźnie myślenie zależne, myślenie niezależne, umysł wyzwolony, umysł zniewolony. Zostańmy jeszcze na chwilę przy tym myśleniu niezależnym czy myśleniu zależnym. Tadeusz Bartoś, ty masz jakiś pogląd na temat myślenia zależnego lub niezależnego w kontekście Kościoła katolickiego?
Mi się wydaje, że ta formuła myślenie zależne, niezależne, ona jest, ma swoje granice takie opisowe, dlatego że no, mi bliższe jest mówienie o myśleniu krytycznym. To jest coś bardziej szerszego, bo ja na przykład z przyjemnością bym swoje myślenie głęboko uzależnił od, nie wiem, myśli Platona, nawet głębiej niż teraz. Je mam i od wielu, wielu innych rzeczy.
Zacne pragnienia.
Taka całkowita niezależność od wszystkiego to nie jest, to jest no, taki anarchizm. Ostatnio ten taki znany dziennikarz mówił w programie Tomasza Lisa z pewną taką pretensjonalnością, że już nie czyta książek od iluś lat. Także on już ma to całkiem niezależne myślenie. Więc,
To czy chcesz powiedzieć, że takim apogeum niezależnego myślenia będzie myślenie, przepraszam za wyrażenie, ale debila czy imbecyla?
więc właśnie, to taki snobizm to się nazywa. Więc, więc to ta formuła, ona jest kłopotliwa, więc wolę krytyczne myślenie. Mniej więcej to samo oznacza, to znaczy refleksyjne, to znaczy poddaję moje własne myśli własnej refleksji, poddaję moje własne myśli krytycznemu osądowi innych. W związku z tym uwalniam się od przywiązania do moich własnych myśli jako ostatecznego wyrazu tego, co jest prawdą. W związku z tym jestem niezależny od przywiązania się do moich własnych myśli i mogę się od nich uwolnić. To jest potrzeba krytycznego myślenia i to jest myślenie niezależne. Jeśli ja mam myśli, powiedzmy sobie, katolickie, to jestem zdolny od nich się uwolnić, jeśli znajdę argumenty, które mnie od nich uwalniają. I tak dalej, i tak dalej. Innymi słowy jest to, jest to postawa, która nie jest fundamentalizmem. No i to jest niezbędne dla jakiegokolwiek dialogu. To oczywiście jest pewien problem, jak, to, jak tego typu postawę uzgodnić z, w ogóle z postawą wiary i zaangażowania religijnego. I tu jest podstawowy problem.
Jak to rozwiązać? Bo wiara oznacza silne zaangażowanie właśnie, jak to się tradycyjnie mówi, właśnie po stronie konfesji, czyli po stronie takich praw zdaniowych. Bóg istnieje, Chrystus jest Bogiem. To w książce Stanisław Obirek poświęcił trochę temu uwagi. No i, no i oczywiście teologia w taką, katolicka przynajmniej, taką ślepą uliczkę formuł zdaniowych zabrnęła dosyć daleko. Tak jak już wspominałem, apogeum tego, no to jest potrydencka, potrydencki katechizm, już taki zupełnie nie, niedialogiczny, nie, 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 nie będący rozmową czy kwest, kwest, kwestie, kwestiami, czyli zapytaniem, taką formułą, to jest do podania, tutaj masz w to wierzyć, koniec, amen. A jak nie, anathema sit, więc jesteś wyłączony. Więc cały język, który zostaje użyty do sprawdzenia poprawności twojego wierzenia, kontroli zachowań, właśnie to jest ten problem foucaultowski, czyli w ogóle kontroli funkcjonowania, jako sterowania funkcjonowaniem społeczności. Ku temu służy dogmatyka i, i język. Wiele funkcji przyjmuje religia, które są zniewalaniem umysłu właśnie, zniewalaniem umysłu, ciała, uczuć i wszystkiego. Wszystko jest patologia, jest sprzeczne w ogóle z ideami szlachetnej religii. No i Stanisław Obirek zmaga się z tym, w tym swojej książce, pytając o jakiś inny język. Ten język nie może być moim zdaniem językiem, <clears throat> no, takim językiem formuł, orzekań, stwierdzeń, zdań orzekających, krótko mówiąc. Powinien być językiem pytań. Innymi słowy, nie mówimy, istnieje Bóg, Jezus jest Bogiem, ale pytamy się, czy może nie jest tak przypadkiem, że Jezus jest Bogiem? Bo tak gdzieś jest zostało napisane. Pytamy się z zaciekawieniem, zainteresowaniem. Czy może nie jest tak przypadkiem, że istnieje Bóg? I teraz ateistę to pytanie nic nie obchodzi, a wierzącego bardzo obchodzi.
No chyba że ateista jest filozofem.
I męczy. Nie, jak ateista jest filozofem i bardzo go to obchodzi, no to ma postawę religijną. Ma postawę religijną. A jeśli będzie się angażował w teksty i w tradycję pewnej religii, to wtedy ma postawę religijną w jakiejś, w jakiejś konfesji. Tylko wtedy nie wchodzi w tryby machiny religijnej, instytucji, która nim zarządza. Znaczy nie musi. Znaczy jest wolny.
Wydaje mi się, że podkreślając myślenie krytyczne, dotknąłeś bardzo istotnej rzeczy tutaj. I jeżeli książka Staszka Obirka nosi podtytuł W poszukiwaniu dojrzałego katolicyzmu, to mnie się wydawało przy lekturze tej książki, że dojrzałość katolicyzmu, nie wiem, czy się z tym zgodzisz, ale chyba tak, polegać może między innymi na tym, że będzie zawierał w sobie myślenie krytyczne, którego jest dość mało. Zgodzisz się z tym? Ja mówię to, może jeszcze wyjaśnię, że nie jest moją rolą tutaj wypowiadać się merytorycznie, ja prowadzę tę rozmowę, ale nie mogę się oprzeć wrażeniom i myślom, kiedy słucham waszych wypowiedzi, słyszę, Tadek mówi, teologia zabrnęła, no ale katolicka teologia, ja jestem protestantem i to się... Ale nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Właśnie czytam książkę. Nie, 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 nie. Czytam książkę nieżyjącego już francuskiego myśliciela Jacques'a Ellula. Francuski tytuł brzmi La subversion du christianisme, w której to autor rozważa, cała książka jest temu poświęcona, jak to się stało, że chrześcijaństwo całkowicie zostało wykrzywione i odbiegło całkowicie od przesłania zawartego w Ewangeliach. To jest główny motyw. I w pewnym momencie, na przykład, tam jest niesłychanie dużo rzeczy krytycznych. W tej książce czy w innej tego samego autora, nie pamiętam, ale mówiłeś o pytaniach. Ellul powiada, Biblia nie ma nam udzielać tylko odpowiedzi. Biblia jest księgą, która nam stawia pytania, prawda? Więc myślę, że tutaj pewna wolność protestancka pozwoliła jemu tak formułować, tak postawić sprawę. Przy czym rzecz ciekawa, że w pewnym momencie mówi on coś bardzo